Słuchajcie, moi drodzy, na wasze komentarze będę odpowiadać czasami w wersji głosowej, bo tak jest prościej. No więc można to potraktować jako może drugą część mojego dzisiejszego nagrania. Otóż słuchajcie, ludzie robią różne rzeczy w życiu, zawodowo, hobbystycznie i prywatnie. I przeważnie my, ludzie, jesteśmy osobami inteligentnymi, mamy wgląd w to, co robimy, potrafimy to ocenić, wyciągnąć wnioski. Tak samo oczywiście, jak się jest twórcą internetowym. No więc doszłam do wniosku, że nie za bardzo mi wychodzą te live'y, podia i głosówki na naszym serwerze i niestety też live'y na TikToku. Także przeżywam za dużo problemów, mam dużo różnych zmartwień, przeżywam stres. No i niestety nie wychodzą mi te live'y, nie umiem już ich robić. Kiedyś się bardzo z nich cieszyłam, czułam taką radość, adrenalinę, a teraz to jest ciężka praca, taka jak na przykład oranie pola. Że wyobraźmy sobie, że siedzimy sobie w domu, a tu trzeba wziąć konia, wóz i 8 godzin orać pole, przerzucać ziemię, zbierać jakieś tam ziemniaki, jakieś plony i potem to wszystko wozem przywieźć do domu. Ciężka harówa po prostu na roli. I też nie wiadomo, czy nie zastanie nas zła pogoda, czy koń nas nie kopnie, czy sąsiad nie przyjedzie z jakimś karabinem i nas nie zastrzeli, że mu niechcący zajechaliśmy jego część ziemi. No różne mogą być sytuacje. Jeszcze Niemcy mogą strzelać. Wyobraźmy sobie, że to są czasy II wojny światowej. Także to jest nie tylko wyjście na pole i oranie, ale też różne jakieś jeszcze dodatkowe sytuacje, co się może wydarzyć, prawda? I to bym takie porównanie chciałam zrobić to do tych live'ów. Po prostu nie wychodzą mi te live'y. Nie chcę, żebyście mnie oglądali zapłakaną, zdenerwowaną, smutną. Nie chcę słuchać tych wyzwisk, odnosić się do nich. Nie chcę się denerwować cały dzień. Te live'y są nudne, bo ja nie jestem w stanie nic ciekawego w ich trakcie powiedzieć. Sprowadzają się do wysłuchiwania wyzwisk za jakimiś tam drobnymi opłatami i potem kończę live'a.
Na drugi dzień się budzę z bólem głowy, bo przeważnie na live'ie zawsze z nerwów wypalę za dużo papierosów. Czasami piję alkohol, także na drugi dzień po prostu w ogóle nie mam na nic siły po takim live'ie. Taki live, jeszcze mogłabym powiedzieć takie inne porównanie dać, że to jest jak poród. On się rodzi w bólach. <laughs> Łączy się z różnymi emocjami, lękiem, strachem. Potem jakąś radością, jak on się zaczyna, ale to boli. A na drugi dzień zawsze jestem bardzo wyczerpana i fizycznie, i psychicznie. No i po co mi to jest potrzebne dzisiaj, załóżmy w niedzielę, jeżeli mogę sobie na przykład jakiś film obejrzeć? A z tych live'ów nie mam za dużo pieniędzy, z podiów i z głosówek w ogóle nic. A teraz wyobraźcie sobie na przykład takiego prawnika albo prywatnego lekarza. Oni za godzinę konsultacji biorą 300 złotych, a prawnik za napisanie apelacji bierze parę tysięcy złotych, a on taką apelację to pisze w kilka godzin na bazie notatek, które już ma o danym kliencie i wykorzystuje jakieś już gotowe szablony tekstów, które ma. Więc prawnik pisze taką apelację pół dnia i ma 5000 złotych. A na przykład taki ślusarz sobie przychodzi wymienić zamki, naprawić drzwi na 2 godziny i ma 1000 złotych zarobku na rękę czasami, czy kilkaset złotych. Hydraulik to samo. Nie wiem, jakie jeszcze tam branże, zawody są dobrze płatne. Informatycy, dobrzy fotografowie, realizatorzy filmów, którzy realizują zlecenia profesjonalnym sprzętem, to też biorą parę tysięcy złotych za taką pracę. I nie za bardzo ja rozumiem, dlaczego mam robić takiego live'a za 100 złotych i przeżywać to wszystko. To ja już wolę nie mieć tych 100, 200 złotych z tych donate'ów, ale mieć święty spokój i na przykład po prostu nie wydawać za dużo pieniędzy. Przecież nie muszę ciągle kupować nowych butów, nowej odzieży, nowych kurtek, ciągle kupować jakichś niepotrzebnych rzeczy. Ja generalnie potrzebuję tylko przeżyć, utrzymać się, opłacić sobie rachunki i mieć na pieniądze na podstawowe rzeczy dla mnie i dla mojej córki. I wydaje mi się, że te pieniądze mogłabym zarabiać też na różnych rzeczach związanych z moją pracą, ale te korzyści, jakie mam z tych live'ów, mnie nie satysfakcjonują. Oczywiście mogło być lepiej, nie musiało tak być, no ale internetowi hejterzy, cała chmara ludzi, cały czas czyha, stoi mi za plecami, żeby utrudnić mi zarabianie pieniędzy. No, ani nie jestem w stanie robić tych live'ów, Ale też jak na przykład reklamuję w internecie, że zdjęcia robię, no to się mnie wyśmiewa. Jak piszę, że spotkania z widzami robię albo filmy dla widzów, no to też wyśmiewa się tych ludzi, żeby nie zamawiali. I właściwie jakąkolwiek inicjatywę w internecie, w tych moich social mediach chciałabym zareklamować, związaną z zarabianiem przeze mnie pieniędzy, no to się pojawiają komentarze takie utrudniające to. Już oczywiście nie wspominam o tym, że ludzie piszą, że ja w ogóle nie mam prawa pracować, ponieważ zawiesiłam działalność gospodarczą, to mogę najwyżej kosić trawę, a nie mogę już pracować w moich zawodach wyuczonych, które mam, których się nauczyłam, które zdobyłam dużo wcześniej, niż miałam tą działalność. Więc nie wiem, prawdę mówiąc, kim bym zdaniem internetowych hejterów mogła być. Babcią klozetową chyba najwyżej. Chociaż też by znaleźli jakiś powód, żeby się przypieprzyć, żeby mnie zwolniono z takiego miejskiego szaletu. No ale oczywiście to jest żart, to w ogóle nie wchodzi w grę. No więc po prostu nie mam siły i jeszcze chciałam powiedzieć, że denerwuje mnie, że jakieś internetowe gnojki mnie nazywają patologią internetową. Ja nie uważam się za patologię, nigdy nie chciałam się zachowywać patologicznie. Po prostu występy na żywo w internecie wiążą się z pewnym stresem i przestajemy panować nad tym, co robimy, jak się zachowujemy. Chcemy występować fajnie, wywoływać pozytywne wrażenia, ale czasami się po prostu nie udaje. Jak w grę właśnie wchodzi niestety alkohol czy jakieś inne używki. Ja na szczęście nie używam żadnych narkotyków czy leków, ale no ciężko jest przebrnąć przez ten stres tak całkowicie na trzeźwo, a niestety pod wpływem różnych środków psychoaktywnych tracimy kontrolę nad tymi występami. Także ja sobie muszę to wszystko przemyśleć, dlatego że ja być może za jakiś czas odejdę z tego internetu, powiedzmy za 10 lat na przykład. Ale chciałabym jednak, zanim to nastąpi, poprawić swój wizerunek, żebym była jednak zapamiętana jako osoba, która była ciekawa, mądra, inteligentna, atrakcyjna pod różnymi względami i której się zdarzało popełniać błędy, ale która potrafiła się zreflektować i je zmienić. Także doszłam do wniosku, że będę ograniczać na razie te występy na żywo, nie rezygnować z nich, ponieważ <clears throat> ja chcę, żeby one były lepsze, a nie gorsze. Więc pierwsze postanowienie jest takie, że jak nie czuję się na siłach zrobić takiego live'a, to nie będę go organizować, bo ja potrafię już teraz rozpoznać, w jakiej jestem kondycji w jakim jestem nastroju i czy jestem w stanie wystąpić i jak ten występ będzie wyglądał. Oczywiście inne są takie sytuacje, gdy ktoś musi poprowadzić jakąś imprezę, czy właśnie zrobić jakieś nagranie na żywo, ale ja nie muszę. Jeżeli i bez tego czuję się jakoś rozbita psychicznie, no to nie będę się pchać na wizję, żeby mnie oglądały setki czy tysiące osób potem na takich streamach. Ja muszę być w 100% w pełni sił fizycznych i psychicznych, żeby takiego live'a poprowadzić. A aktualnie na dzień dzisiejszy swoją aktywność oceniam na 10%. To jest za mało. Właściwie, żeby w ogóle cokolwiek robić, to musimy ponad 50% naszej energii i potencjału mieć. A najlepiej, żeby się rozpalić na maksa i dać z siebie wszystko. Ja niestety mam różne zmartwienia, teraz kiedyś Wam opowiem o nich. To nie jest w ogóle związane z żadną sprawą, o której wiecie. I boję się, że jeśli bym zrobiła takiego live'a, to byłby tylko gorszy niż mój w ogóle najgorszy live kiedykolwiek, więc nie będę ryzykować. Ale na przykład jak sobie ostatnio odpoczęłam, nie live'owałam prawie 2 tygodnie, to ten mój występ w minioną sobotę nie najgorzej mi poszedł. No nie najgorzej, w skali od 1 do 6 go oceniam na 3. Ale chciałabym, żebym mogła takie live'y ocenić na 4 albo 5. Na 6 to jeszcze mi się chyba nigdy nie udało live'a zrobić. Słuchajcie, no to tyle. To może taka druga część mojej dzisiejszej wypowiedzi. Pozdrawiam, mówiła Ela Gawin. To jest nagranie na mój serwer Discorda, Gang Eli Gawin, Fanklub Eli Gawin. Dla członków mojego serweru Gangusi. Jakość nagrania jest średnia i ja tutaj odpowiedziałam na komentarze na naszym serwerze, dlaczego tych live'ów nie robię. Nie dlatego, że kogoś nie lubię, tylko chciałabym, żeby te występy były fajne. 2 listopada 2025 rok, godzina 13:39.